Jesteśmy w trakcie kampanii prezydenckiej. Kampania inna niż te dotychczasowe, bo tu emocje pulsują, buzują. Lada chwila może nawet dojść do jakichś rękoczynów. Wcale bym się nie zdziwił. I to jest problem szerszej natury. Co my tak naprawdę wiemy o kandydatach, co wiemy o ich programach, co wiemy, co nas czeka i czego my tak naprawdę od nich oczekujemy. Skąd mamy czerpać wiedzę o nich? Jest to możliwe, jest to wszystko do zdobycia, ale to wymaga czasu i wymaga przede wszystkim krytycznego myślenia. Nie wszystko, co znajdziemy, jest wartościowe. Część z tego możemy zweryfikować, część, której zweryfikować się nie da, należy odrzucić. To jest komparatystyka. Trzeba brać tę wiedzę i ją rozpowszechniać we własnym otoczeniu, w rodzinie, w kręgu przyjaciół, znajomych, dzielić się tym, nie rozmawiać o niczym, tylko rozmawiać właśnie o tym. I na tym tle polecam pracę Wojciecha Sumlińskiego. To już jest cykl o poprzednim kandydacie, on też kiedyś startował na prezydenta, o czym zapominamy, Donald Tusk, który się skompromitował, przegrał i do dzisiaj tego nie może przeboleć. Ta złość w nim siedzi, jak taka gula w gardle i go bardzo uwiera. Teraz jego następcą, jego kandydatem jest niejaki Trzaskowski. Trzask, prask i już wygramy, już będziemy. Jesteśmy właśnie w małym mieście, w trakcie, gdzie widzimy, odbywa się wiec, spotkanie z Trzaskowskim.
Słuchajcie, bardzo proszę, żeby stanąć na koniec jezdni, słuchajcie. Słuchajcie, to patrzcie, żeby... Słuchajcie, prośba o zejście z jezdni wszystkich. Dwa metry do tyłu musimy pod budynkiem. Słuchajcie, i poczekajmy! Jedziemy was!
Jest kilkadziesiąt osób, łącznie z przechodniami, naokoło. Oczywiście będzie to pokazane później w nagraniach, że były nieprzebrane tłumy ludzi. Nie można było spod tych głów zobaczyć końca tego tłumu, a ten tłumek jest tłumkiem, tłumikiem niewielkim. Tak jak mówię, to jest kilkadziesiąt osób. Jest to niesłychane, żeby na takiego kandydata, który jest przedstawicielem formacji rządzącej, którzy mają nieprzebrane środki finansowe, nie potrafili zapewnić odpowiedniej frekwencji. Dlaczego ludzie na niego nie przychodzą? Bo coraz więcej wiedzą. Dzięki takim książkom, zarówno o tych związkach Donalda Tuska z siłami międzynarodowymi i wewnętrznymi, narodowymi, do odrzucenia, do pokazania, to są te niebezpieczne związki. Ja bym dodał w tym tytule jeszcze jedno słowo. Bardzo niebezpieczne związki Donalda Tuska i Trzaskowskiego, dlatego że to jest druga strona tego samego medalu. Przy czym o ile jeszcze Tusk jest sprytny, cwaniak, to ten żenujący Trzaskowski na jego tle wypada po prostu katastrofalnie. Z tym głosikiem, z tymi pozami, które są histeryczne, on próbuje coś osiągnąć, nie wiedząc jak i tak naprawdę czego chce. To dostęp do wiedzy dla nas jest bezcenny, bo nie ma jeszcze tej powszechnej cenzury. Jeszcze nie są w stanie nas całkowicie zablokować we wszystkim. Dlatego czytamy, myślimy, rozmawiamy, przekazujemy to dalej, dzielimy się taką myślą. Wojciech Sumliński uwiarygodnił się wielokrotnie. Na tle tego, co robił, mimo nawet spadającej na niego krytyki, to jednak to, jak załatwił Bronciulka Wąsatego, czyli Bronka Komorowskiego, to jest już dzisiaj klasyka. Prezydent państwa, który jąka się, duka, stęka przed sądem, nie wiem, nie widziałem, nie pamiętam, stałem tyłem, obnażył nicość tej formacji i jego osobiście całkowicie. Ale obnażył też rolę niejakiego Romana Giertycha, który był jego pełnomocnikiem. I gdy się okazało, że on jest przeciwko swojemu klientowi, w zmowie prawdopodobnie albo w jakichś innych związkach niebezpiecznych, także to go całkowicie uwiarygadnia. Powinniśmy o tym pamiętać. Pamiętać, czyli wyciągać wnioski. Kto jest sobą, kto jest z nami, kto jest przeciwko nam, kto nami rządzi i do czego to wszystko zmierza. Szerszy ruch społeczny jest wymagany, oddolne organizowanie się. Grupki po kilku, kilkunastu osobników są w stanie zrobić naprawdę więcej niż nam się wydaje, bo to jest ta siła wiodąca, siła ciągnąca resztę. Samowiedza w dobie masowego rażenia dezinformacją jest niezbędna. Musimy wiedzieć sami o sobie i musimy tę wiedzę przekazywać tym, którym się nie chce myśleć. Są tacy ludzie, oczywiście. Oczekują na gotowe podane dania. I to od nas muszą dostać. Czyli wybieraj w tej chwili racjonalnie, mądrze i przede wszystkim etycznie. Jeśli masz ten wzorzec, co jest dobre, a co złe, dasz sobie z tym radę, przekonasz innych. To, że nie wszystkich trudno, ale przekonasz przynajmniej część. To jest ten trybik w tej wielkiej maszynie, który ją porusza coraz bardziej w dobrą stronę. I walczymy nie tylko o byt swój, dla siebie w tej chwili. Walczymy o dobro, o przyszłość następnych pokoleń. Jesteśmy im to winni, tak jak winni jesteśmy tym, którzy byli przed nami. Nie można tego zaprzepaścić. Niebezpieczne związki są całkowicie do odrzucenia.
Wszystkie książki Leszka Żebrowskiego dostępne na capitalbook kropka p l. Z kodem historia dziesięć, dziesięć procent rabatu.
Mamy żenujący przykład mocarstwa politycznego, ideologicznego, jakie jest w Polsce. Mamy przykład osoby, która jest na tym statusie światowca. Jak się okazuje, do Kijowa pojechała delegacja międzynarodowców europejskich, a Tusk gdzieś tam przyczepiony być może w jakimś bydlęcym wagonie na sianie, całkowicie ignorowany, niedopuszczony do tego, co jest najważniejsze. Jest tłem. I to żenujące kłanianie się, potakiwanie, gdzie go wysyłają, żeby walizki przyniósł. Ludzie sobie z tego robią memy. A dlaczego memy? A może tak właśnie jest? Człowiek, który ma być graczem światowym, na poziomie światowym, nie ma wstępu do prezydenta U S A. Jedzie kandydat na prezydenta, Karol Nawrocki, rozmawia, jest tam przyjęty i my to widzimy. I są kandydaci, którzy chcieliby bardzo, tak jak Trzaskowski, zaistnieć, ale nie będą tam przyjęci i nie są pokazywani. O czym to świadczy? Że mamy całkowitą rozbieżność między propagandą w Polsce, propagandą o Polsce i to, co oni tak naprawdę mogą. Jeśli to są światowcy, jeśli to są gracze na skalę międzynarodową, to oni grają w karty, w jakiegoś durnia, w oszusta, w nic więcej, ale tylko i wyłącznie między sobą. Donald Tusk spełnił swoje marzenia, osiągnął bardzo wiele, poza jedną rzeczą, poza prezydenturą. Teraz bardzo by chciał, żeby namaszczony przez niego Rafał Trzaskowski, czyli Atrapał Trzaskowski, żeby zaistniał, żeby był tym podnóżkiem dla niego. Co my tu zrobimy, tą pałą i uchwałą, to nowy prezydent wszystko podpisze i zatwierdzi. I to się wszystko sypie. Okazuje się, że na spotkania z Rafałem Trzaskowskim przychodzą tłumy, ale tylko w internecie. Przez odpowiednie kadrowanie, pokazywanie, że z dwustu osób robi się dwadzieścia tysięcy, z dwudziestu osób robi się dwa tysiące i tak naprawdę tych ludzi nie ma. Do tej pory nie uczestniczyłem w żadnym tego typu wydarzeniu. Znałem to tylko z zewnątrz, z opowieści i z nagrań. Dziś przed chwilą na własne oczy zobaczyłem, jak wygląda w powiatowym mieście spotkanie z Rafałem Atrapałem Trzaskowskim. Może z obrzeżami, z przechodniami, może to jest pięćdziesiąt osób, nie więcej. Nie ma chętnych na taką postać, która jest światowcem, jak oni go pokazują. No języki zna, sam towarzysz Geremek uczył go po francusku. I co z tego wynika? Że on nie ma nic do powiedzenia. To jego jęczenie na tych wiecach, to krzyczenie tam, a serduszka w górę, krzyczymy tu wszyscy razem. To ludzi nie pociąga, bo to nie jest format polityka. To jest format krzykacza na wiecu jakimś piwnym, który niczego nie dotyczy. Jesteśmy skazani na to, żeby własnoręcznie i własnowolnie Wybrać w taki sposób, żeby odrzucić całą tą otoczkę nam narzucaną, otoczkę, która mówi o tym, że on jest najlepszy, on jest najmądrzejszy, on może wszystko, poklepują go wszyscy na świecie po plecach, a okazuje się, że jest zupełnie inaczej. Nawet jak gdzieś pojedzie, to ma dwie trzy minuty wystąpienia, ale jedzie z asystentką na tydzień czy na dwa w najlepszym hotelu, no to co oni właściwie robią? I za co my im płacimy? I cała ta sfora Platformy Obywatelskiej, czy szerzej Koalicji Obywatelskiej, żyje naszym kosztem, uwłaszcza się, tworzą te spółeczki, obsadzają te spółeczki. Ilu urzędników Rafał Trzaskowski zatrudnił w Warszawie? To są tysiące ludzi, ale to są darmozjady. W innych wielkich miastach na świecie jest tyle kadry, ile jest to potrzebne do, za-, do zarządzania wielką metropolią. U nas ta metropolia to jest taka malutka na tle ich, tych wszystkich innych. Ale co on z tego zrobił? Pranie pieniędzy i dojenie. To jest mniej więcej owsiak. Mamy dojnych darczyńców. Oni finansują kampanię. Wybierzmy, czyli odrzućmy.